Witam w Paszkowych Przemyśleniach. Witam i dzisiaj chciałbym zwrócić Wam uwagę na małe decyzje w naszym życiu, które potrafią wiele zmienić. Historię w sumie powinienem zacząć od tego, że stłukłem swój tablet. Znowu. I dzięki temu kolejny raz skłoniłem się do pewnych przemyśleń, a mianowicie to nigdy by się nie wydarzyło, gdybym nie był dobrym człowiekiem. Historia wygląda w ten sposób, że pewien Filip podszedł do mnie i zapytał mnie, czy pożyczę mu piątaka. Ja powiedziałem, że nie mam i powiedziałem, że dam mu dychę. On powiedział, nie, chodź ze mną. I poszedłem z nim do sklepu na przerwie w szkole. I się stłukł. Nie będę mówił jak, bo też co za debil skacze z tabletem w kieszeni, w bojówkach, w kieszeni niezapiętej, luźnej i niezabezpieczonym gumką. To, to się swoją drogą. Ale bardziej chodzi mi o to, że gdybym w ogóle nie wyszedł ze szkoły, to w ogóle nigdy by się to nie wydarzyło. I tak właśnie jest. Jak małe decyzje mogą doprowadzić do czegoś, czego nie chcemy, się nie spodziewamy. Tak samo też właśnie skłoniło mnie to do powrócenia nie do dawnej przeszłości, ale do czegoś, co się wydarzyło, a mianowicie tego, jak Dalegor stracił zęby. Bo zdarzyło się to na treningu, na którym mnie nie było. I dowiedziałem się o tym po tym treningu, tak mi się wydaje, że tak to leciało. I myślałem wtedy na temat tego, co jeżeli bym się zjawił na tym treningu. Nie pamiętam, coś, coś co się działo, że nie mogłem się wtedy pojawić, ale co by się stało, gdybym tam był? Może ja bym stracił zęby, a może nikt by nie stracił zębów. Dlatego bardzo zastanawia mnie, czy to wszystko jest zapisane gdzieś. Czy właśnie te decyzje są z góry przesądzone? Czy my mamy możliwość wpłynięcia na to? Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Jednak dręczy to człowieka. Mogłem powiedzieć Filipowi, p***dol się. Ale nie zrobiłem tego. Nie zrobiłem.
Mogłem dać mu te dziesięć złotych, nie iść. Mogłem się zjawić na treningu. Także nie przedłużając, stłukłem tablet. Chyba będę musiał wymienić szybkę. Chyba że tego nie zrobię, bo mi strasznie nie przeszkadza. Ale boli. To koniec na dzisiaj. Zapraszam do poprzedniego materiału i do lajkowania na fejsie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Strzel lajka, strzel suba. Siemanko. Waleń Pasza odmeldowuje się.